Gramy, proszę Państwa. Dzisiaj mam bardzo dużą przyjemność rozmawiać z panią Julią. Może dodajmy tylko dla jasności. Pani Julia Boguslavska jest Ukrainką i mieszka od blisko dziesięciu czy około dziesięciu lat w Polsce. I przy okazji tego projektu, który miał odpowiedzieć na pytanie, dlaczego konsumentki z Ukrainy są na polskim rynku niewidoczne. I dlatego bardzo mnie ten temat zainteresował. zainteresował. Pani Julio, a dlaczego panią zainteresował?
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie do tej rozmowy. Zainteresował mnie ten projekt, mianowicie kampania, którą z przyjemnością umieściłam na swojej stronie pod hashtagiem Nie bądź niewidzialna. Dlatego, że ponad rok czasu prowadzę we Wrocławiu pod patronatem Fundacji Ukraina i wsparciem Kulczyk Foundation, realizujemy grant, projekt Ukrainka w Polsce. Wydaje mi się, że jest to odpowiednia platforma i miejsce z odpowiednią liderką na czole, bo jestem Ukrainką z Donbasu. Wiem, co to znaczy wojna od czternastego roku. Podjęłam się takiego projektu edukowania kobiet, prowadzenia takiej mini biznes szkoły w zakresie budowania marki własnej w Polsce. Z tym się wiąże, że kobiety, które prowadzą biznes, kupują, sprzedają towary, są konsumentami jednocześnie. Więc uważam, że tego typu kampania jest bardzo skuteczna dla edukacji przedsiębiorców rozpoczynających swoją działalność w Polsce, która uzupełnia obecne portfolio usług, które świadczy projekt, zarówno jak i inne organizacje, które wchodzą teraz w koalicję Nie bądź niewidzialna. To wszystko pokazuje massztabową integrację i wsparcie Polaków w tym, co zaczęliście rok temu robić. Więc dołączyłam się do takiej kampanii. Bardzo jestem z tego dumna, bo trzeba sobie pomagać.
A powiem szczerze, że ta rozmowa dla mnie jest szczególna i myślę, że dla naszych słuchaczy będzie szczególna, bo rzeczywiście tak się stało, wszyscy tego doświadczyliśmy na początku, w lut-, od lutego ubiegłego roku, Do, do, doświadczyliśmy tego, że tu w Polsce pojawiło się dużo y, ludzi z Ukrainy, no i rzeczywiście bardzo dużo kobiet. Dlaczego? To pewnie wszyscy się domyślają i wiedzą. Natomiast pewnym odkryciem dla mnie było, że stwierdziliście, że zwróciliście uwagę i słusznie na, niewidz- na niewidzialność tych kobiet. I to, co mnie szczególnie skłania do rozmowy z panią, to jest chęć zapytania pani, jak pani siebie widzi, chociaż pani przyjechała przed rozpoczęciem wojny, jak pani siebie widzi, swoje koleżanki i swoich kolegów tutaj, ich rolę w Polsce.
Tak, zdecydowanie. Znaczy, mm, sloganem projektu Ukrainka w Polsce ogólnie jest budowanie społeczności, integrację tu i teraz. Projekt nie skupia się na retraumatyzacji rzeczy związanych z wojną. Wszyscy wiemy i rozumiemy, dlaczego to się wydarzyło, wcześniej czy później by się wydarzyło, według mojej opinii, bazując na donieckim doświadczeniu.
A.
Ale ponieważ od początku ten projekt zaistniał na, na podstawie chęci pomóc rodaczkom przeważnie, bo osiemdziesiąt siedem procent z prawie dwóch i pół miliona, którzy obecnie, które kobiety, które obecnie są w Polsce, to są kobiety. Dramatyczność ich sytuacji polega na tym, że zetknęli się kompletnie z ciężką dla siebie oczywistością, rzeczywistością, ponieważ objęli rolę i matki, i ojca jednocześnie. Takiego doświadczenia nie mieli, bo te obowiązki zawsze w większości były podzielone, prawda, z partnerami, z mężami. Dotknęli sytuacji, kiedy muszą pracować poniżej swoich kwalifikacji i to o wiele niżej, przez brak znajomości języka polskiego, ponieważ jesteśmy świadomi tego, że w rok czasu bardzo trudno nauczyć się język, języka na takim poziomie, żeby wykonywać zawodowe funkcje na takim stanowisku, jak mieli w Ukrainie. To wszystko przyczynia się do ogromnego stresu i demotywacji tej kobiety, która bardziej się skupia na wykarmieniu swojej rodziny w Polsce niż otrzymanie takiej przyjemności pracy, rozwoju osobistego. Więc w swoim projekcie postawiłam na to, żeby pokazać im drogę trochę na skrót, Jak można zaopiekować się swoimi koleżankami, Ukrainkami, bo tak naprawdę za dziesięć lat zamieszkania w Polsce ja sama przeszłam ścieżkę migrantki.
Tak.
Mam dwa wyższych wykształcenia, jedno z których dyplomatyczne, mam prawie dziesięć lat pracy w O N Z i organizacjach międzynarodowych na różnych stanowiskach, takich bardziej operacyjnych, administracyjnych. Natomiast um, błędnie myślałam, że jeżeli przyjadę i okażę się w Unii Europejskiej, to y, szybko się odznajdę ze znajomością języka angielskiego.
Tak.
Faktycznie to mi pomogło, żeby zbudować jakąś ścieżkę kariery, ale mm, nie było też tak, że władałam językiem polskim w takim zakresie jak teraz. Nie miałam znajomości, tak samo nie znałam swoich praw, bo Ukraina nie jest w Unii Europejskiej. Jak zwyciężymy tą walkę, jestem przekonana, że będziemy i za chwilę będziemy się skupiać też na procesach reintegracji. Natomiast dzisiaj na podstawie swojego własnego doświadczenia wiem dokładnie, czego potrzebują kobiety, które przeprowadzili się do innego kraju, nawet nieważne z którego powodu, oni potrzebują takiej pierwszej ręki pomocy, żeby być obeznanym, obczajonym. Nie wiem, czy to są <laughs> dobre słowa, to co chcę przekazać, ale myślę, że absolutnie powinni znać się na obyczajach, na lokalnym prawie, na tyle amatorsko, co pozwala im język.
Rozumiemy.
Tym bardziej, że Federacja Konsumentów poszła tak szeroko w tej kampanii, że przetłumaczyła ten raport, który pojawił się w wyniku badań na, na język angielski, również ukraiński, jest to dostępne w polskim języku. W swoim projekcie ja zawsze naciskam na to, żeby dziewczyny mieli możliwość rozmawiać w języku polskim, uczyć się tego języka jak najbardziej intensywnie, bo to jest pierwszy krok do sformowania siebie w tym kraju zawodowo. Nie oszukujmy się, że język jest główną barierą odpowiedniej, odpowiedniej pracy.
Tak, tak.
I właśnie dlatego, że nie skupiamy się na rozmawianiu o tym, jaka jest sytuacja w kraju, tylko chcemy iść dalej właśnie przy wsparciu takich organizacji i wolonterów, wolontariuszy, którzy zgłaszają się do nas <clears throat> na eksperckim poziomie, żeby prowadzić z Ukrainkami spotkania motywacyjne. Głównie skupiamy się na marketingu, bo bez wiedzy marketingowej takiej wiedzy o tym, jak zbudować biznes w Polsce, jak stworzyć samodzielnie stronę internetową, jak zrobić reklamy, jak wejść w pojęcie marketingu online. Dajemy im taki background minimalny, żeby mogli wybrać sobie tą drogę przyszłości. Czy chcą bardziej nauczyć się języka polskiego i pracować na etacie, czy chcą otworzyć własną działalność nawet w postaci prowadzenia blogu, ponieważ dziewczyny otwierają mnóstwo talentów w sobie, bo ta sytuacja dramatyczna, która przyczyniła się do ich przeprowadzki do Polski, też spowodowała taki efekt, że oni bardzo szybko przekwalifikowują się na różne sposoby, przy wsparciu również odpowiednich programów, stażów, które istnieją w obrębie innych organizacji i projektów międzynarodowych. I to jest super, bo um, widzę, że w świecie N G O, projektów lokalnych, współpracy z samorządami, jesteśmy w stanie tworzyć zupełnie inną jakość lokalnej wspólnoty.
I to mi się najbardziej podoba i spodobało od pierwszej naszej rozmowy przed tym, przed tym wywiadem. To właśnie to. Ja zresztą przeczytałem tekst, który napisała pani do magazynu Sukces, pisany szminką. Już abstrahuję od tego, że się wzruszyłem. Natomiast e, to jest niesłychanie ważny element i dlatego przede wszystkim chciałem porozmawiać, że e, ten, tym elementem jest wykorzystanie waszego potencjału. I ja powiem, że, i powiem to bardzo szczerze też, że na początku ubiegłego roku, bo my mamy taki projekt od trzynastu lat, który nazywa się pięćdziesięciu najbardziej kreatywnych ludzi w biznesie. I chyba od razu w kwietniu w ubiegłym roku <clears throat> nawiązałem współpracę z taką tu organizacją, takim stowarzyszeniem, to chyba jest nawet fundacja Polish Ukrainian Startup Bridge. I e, zrobiliśmy spotkanie, w którym uczestniczyli też ludzie, młodzi ludzie przeważnie z Ukrainy, właśnie w startup, startuperzy.
Mhm.
Ja w pewnym momencie uświadomiłem sobie, przygotowując się do tego projektu, że ukraińskie startupy bardzo często, a nawet generalnie, są wyżej rozwinięte niż polskie. I okazuje się, że w tych organizacjach jest też olbrzymi potencjał. I właśnie pomyślałem sobie, że tak jak powiedziałem na początku, skoro nas los połączył, to dajmy z siebie to, co najlepsze. I rozumiem, że pani działania, pani też firma w dużym stopniu, bo pani jest właścicielką takiej agencji marketingowej, też do tego zmierza, żeby w tym całym nieszczęściu poczuć swoją wartość i wykorzystać potencjał, który, który na pewno tkwi.
Mhm.
A z tego całego gadania długiego miało wynikać to, że no, podobnie jak Polacy, jesteście przecież fantastycznie uzdolnionym i kreatywnym narodem.
Mhm. Zgadza się. I to nie tak, że chce mi się wierzyć w to, tylko ja wiem, że tak jest, ponieważ jesteśmy bardzo odważni, mamy mnóstwo pomieszanych kultur, tak samo jak Polacy doświadczyli, do, doświadczyliśmy presję cały czas ze wschodu.
Tak, tak.
Pomimo tego, że jestem z Doniecka, nigdy nie czułam się Rosjanką. Ja miałam przyjemność pomieszkać w paru krajach i bardzo ciężko przeżywałam rozłąkę, nawet tymczasową z, z Kijowem, z Charkowem. Tak naprawdę dla Ukraińców przywiązanie do swoich miast ojczystych to jest jedna rzecz, ale jesteśmy bardzo związani z całą Ukrainą. I to prawda, że wschód różni się od zachodu na Ukrainie, ale taka sytuacja, jaka wydarzyła się w zeszłym roku, pokazała też, na ile jesteśmy ze sobą. I będąc teraz w Polsce, jesteśmy bardzo mocno zmotywowani, żeby chociażby tymczasowo nie asymilować się w waszym kraju, tylko zachować szacunek i przywiązanie do swojej kultury, natomiast integrować się na każdym poziomie. I uważam, że budowanie takich innowacyjnych projektów, przy tym, że Ukrainka w Polsce, wracając do swojego projektu, nie jest komercyjną działalnością, może na ten moment, ale nie ma nic złego w tym, żeby paralelnie z realizacją grantów z czasem połączyć to w taki hub, który otworzy możliwość też budowania kontaktów i biznesu. Teraz Ukrainka w Polsce, raczej bardziej jako osoba fizyczna w tym przypadku, dostałam taki grant od międzynarodowej organizacji Ashoka, gdzie właśnie doświadczam, za co bardzo też wdzięczna, możliwość połączenia działań niekomercyjnych z komercyjnymi, tak żeby zaprosić do tej przygody i kolejnego etapu rozwoju Ukrainki w Polsce kreatywnych dziewczyn z Ukrainy. Bardzo bym chciała, żeby to Ukrainki z Polakami tworzyli biznes w Polsce. Więc skupiamy się na tym od już prawie roku czasu i zapraszamy bardzo potężnych partnerów w jakości wolontariuszy. No, mogę z, z dumą też powiedzieć, że taki bank jak B N P Paribas Jako jedny z pierwszych też udzielili pomocy finansowej po to, żeby Ukrainki uczyli się księgowości w Polsce i to na bardzo zawodowym poziomie. Wyszliśmy we współpracy z Uniwersytetem Ekonomicznym we Wrocławiu, więc ten projekt próbuje dać Ukrainkom coś poziom wyżej niż takie zwykle dostępne kursy. Teraz prowadzimy kurs języka polskiego też na poziomie B jeden, który już daje inną perspektywę możliwości komunikacji i uzyskania pracy. Ja sama osobiście bardzo chętnie udzielam się w prowadzeniu dziewczyn do um, polskiej gospodarki, poznania zasad prowadzenia własnej firmy. Chodzimy razem na interwiu, spotykamy się z prawnikami, z księgowymi, mamy ekspertów od legalizacji biznesów. Bardzo ściśle współpracujemy z Fundacją Ukraina, która ma całe centrum wsparcia uchodźców i armię ludzi, ekspertów, którzy konsultują od rana do wieczora, kilku razy w tygodniu Ukrainek. Bo nawet jeśli oni podejmują taką, takie stanowiska, że jednak nie chcą otwierać tej firmy własnej w Polsce, to też jest ich wybór i naszym zadaniem jest pokazanie wszystkich możliwości i poprawnego działa, działania prawnego, jak to się powinno rozwijać, bo to nie jest sekret dla Europy Zachodniej, że bardzo dużo um, jeszcze takich starych zwyczajów um, istnieje w Ukrainie na temat rozliczania podatków. W Polsce już nie ma tak, więc Ukrainki muszą sobie uświadomić wszystkie plusy i minusy bycia przedsiębiorcą w Polsce i właśnie chcemy im pokazać taką drogę na skrót.
I,
Czyli mhm.
i e, zrobię to brutalnie, a zrobię przerwę, przerwę pani, bo wchodzimy w szczegóły, a ja bym chciał, żeby to nie była nasza ostatnia rozmowa i ostatni kontu, kontakt. My odsyłamy do tekstu, do relacji i podsumowania badania, które nas połączyło. Nie wiem, czy pani wie, że Brief jest na rynku dwadzieścia cztery lata. Od początku zajmujemy się właśnie biznesem, właśnie tym aspektem marketingowym szczególnie, co pani kilka razy użyła te, tego sformułowania.
Mhm.
I tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że my będziemy w miarę naszych możliwości, bo ja nie wiem, czy to dla was jest wartość, ale chętnie damy miejsce też do tego, żeby integrować wasze działania z działaniami polskich przedsiębiorców, żeby jak najwięcej o tym pisać, żeby rozmawiać. My mamy takie spotkania raz w miesiącu, w ostatni wtorek miesiąca, w pięknym miejscu w Warszawie, w Norblinie, w restauracji Food Town. I tak sobie pomyślałem, że jeden z, tym, z tych tematów, który moglibyśmy przy okazji naszego projektu pięćdziesięciu Kreatywnych poruszyć, to może być to wszystko, o czym dzisiaj rozmawialiśmy. Teraz zaprośmy wszystkich jeszcze raz na stronę brief kropka p l i jeżeli Pani się zgodzi, z przyjemnością będziemy kontynuowali na, na tej całej sferze biznesowej, mediowej nasze wspólne działania.
Bardzo chętnie. Dziękuję za to zaproszenie i chętnie opowiem przy okazji następnych kontaktów nie tylko o historii Ukrainki w Polsce, jak projekta, który może niedługo stać się fundacją, o swoim doświadczeniu w Polsce jako przedsiębiorcze, jako prze, prze, przedsiębiorczyni, tak jest teraz trendowo i modno podkreślać te końcówki, ale również opowiedzieć historię dziewczyn z Ukrainy, które otworzyli już swoją działalność i prężnie i odważnie działają na rynku jako konsumentki.
Tak, bardzo dobrze. I o to nam chodzi, bo wierzymy bardzo, że właśnie networking, że właśnie wymiana kontaktów, wymiana doświadczeń z całego świata jest tą wartością, której nie zastąpi, aczkolwiek ważne są książki, podręczniki, ale jednak te kontakty, do, o których mówię i namawiam, są niesłychanie ważne. Pani Julio, dziękuję serdecznie i do zobaczenia i do usłyszenia.
Ja również. Do zobaczenia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.